Patryk Matusiak, M M A Shoot, ze mną jest dzisiaj Robert Ruchała.
Witam wszystkich.
Robert, przede wszystkim, jak Ci się dzisiaj podoba to wydarzenie? Jesteśmy na M M A Weekend w Krakowie.
Nie podoba mi się. <laughs> Nie no, żartowałem.
I co zrobimy z tym faktem?
<laughs> Nie no, żartowałem. E, nie, jest bardzo super. Powiem szczerze, że pierwszy raz w życiu miałem e, okazję poprowadzić takie seminarium. E, było w ogóle zaskoczony jestem, że naprawdę był tak wysoki poziom. Spodziewałem się, że będzie więcej osób początkujących, a tutaj chłopaki naprawdę ogarniali. I, no i bardzo przyjemnie się pracowało. Mogłem pokazać im jakieś tam różne rzeczy. E, nie wiem, czy zauważyłeś, ale techniki były bardziej właśnie skupione na takie, żeby działały w walce. Nie jakieś ekwilibrystyczne, które tam wiadomo mogą zadziałać, tylko bardziej takie stricte typowo pod walkę.
<laughs> Wrzucimy na pewno przebitki, żeby widzowie mieli co oglądać. No a teraz wrócimy do twojej osoby. Jesteś po walce z Patrykiem Kaczmarczykiem, który znowu gdzieś tam w mediach poruszył temat kolejnej walki z tobą. Jak się do tego ustosunkujesz?
Nie ustosunkowuję się. Wiesz co, ja mam tak, że wygrałem teraz tą walkę i no i po prostu myślę o dalszych celach i, i skupiam się na tym, a no na pewno Patryka boli przegrana i będzie się chciał zrewanżować, ale no jakby wiesz, no ja nie mogę na to tak patrzeć, po prostu jak wygrałem walkę, no to chcę iść dalej, no nie, nie ma sensu już teraz znowu jakieś rewanże robić, bo to ani nie była walka o pas, ani to nie było jakieś, nie wiem, walka wieczoru, tylko po prostu zwykła walka, no nie? Więc y, ja to się tak zapatruję na to, że teraz y, idę dalej, a Patryk no spadł z jednego oczka, podniesie się i po prostu też będzie szedł inną drogą.
Co do dążenia dalej, K S W ostatnio zapewniło ciekawy transfer. Do federacji dołączył Rutkowski.
Tak.
Czy na tym etapie kariery byłbyś zainteresowany ewentualnie starciem z kimś takim jak on, czy jednak gdzieś tam odłożyłbyś tą myśl na później?
Wiesz co, ja podejrzewam, że teraz y, Rutkowski na pewno będzie bardzo wysoko, myślę, że będzie walczył gdzieś za niedługo o pas, więc ja to na razie nie, nie wychodzę przed szereg, jestem jakby zawodnikiem, który dopiero wchodzi do tego sportu, do tej organizacji. I no i ja po prostu chcę się spinać powolutku po małych szczeblach, a nie, że będę wychodził przed szereg i będę już nawoływał do walki o pas, nie? Więc dla mnie to jest tak, że e, idę małymi kroczkami, nie zmieniam w ogóle e, mojego scenariusza, nie chcę wychodzić przed szereg.
Dobra, a do federacji K S W zarówno ostatnio duża informacja, powrócił po przygodzie na E F M-ie Michał Materla. Jak wiemy,
Zajebista wiadomość.
właśnie jak wiemy, jesteś ogromnym fanem tego zawodnika. Gdzieś tam początki twoje i oglądania, oglądania tego sportu zaczynały się od, od oglądania Michała. I W mediach pojawił się także temat nawoływania Michała tak naprawdę do walki z Pudzianem. Widziałbyś jego w ogóle w takim starciu?
Ja sam nawoływałem do tej walki. Udostępniłem też Michała, że to byłby świetny pomysł i chciałbym to zobaczyć. Naprawdę na pewno dałoby to bardzo dużo emocji i ciekawy byłbym tego starcia, no nie? I szczerze powiedziawszy nie wiem, z kim teraz będzie się Michał bił. Fajnie, że w ogóle wrócił. No jest to mój idol. Naprawdę bardzo czekałem na to, żeby on powrócił i, i zajebista wiadomość, no bo K S W e, pokazało, że Michał wrócił i jeszcze walka w Szczecinie, więc w jego mieście na pewno pokaże się z zajebistej strony, no i ja mu bardzo e, życzę jakiegoś nokautu i będę na pewno kibicował na żywo.
Kolejnymi z ruchów K S W ostatnimi czasy jest przejście na inną platformę oraz zmiana komentatorów. Jak odbierasz te, te wszystkie zmiany, które napływają coraz to częściej?
E, jeśli chodzi o tą platformę, to dla mnie na plus, no bo będę się mógł bić jakby więcej razy. E, jest dwanaście gal w roku, więc e, praktycznie co miesiąc będzie gala, co miesiąc będzie można się bić. Znaczy wiadomo, no nie co miesiąc, ale e, na pewno minimum trzy walki chciałbym stoczyć. Jestem młody, więc wiesz, mam dużo zdrowia i e, determinacji. Więc to dla mnie jak najbardziej na plus, a jeśli chodzi o komentatorów, no to, no to tam gdzieś słyszałem, że chyba Maciej Turski będzie, tak.
Tak, i Dominik Durniat.
No, no to ja się bardzo cieszę, o, lubię, o, o, no to lubię ich trzech i bardzo się cieszę, że będą komentować moje walki.
I chyba Albert Rudzinkowski jeszcze.
E, na pewno będę dawał dużo emocji i e, będą zdzierać gardło na moich walkach.
Dobra, Robert, nie trzymam dłużej. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję wszystkim, którzy wspierają, którzy oglądają, którzy kibicują. E, wielka pozdrówka do Was leci i co? Widzimy się niebawem.
Śledźcie tego pozytywnego wariata, bo warto.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Powodzenia.